Cześć, z tej strony Max, to jest kolejny odcinek z gry FIFA dwadzieścia trzy. No, mamy już osiemnaście kolejek za sobą. Myślałem, że będzie więcej, znaczy mniej, ale dobra. Chodzi o naszą wirtualną Superligę. Dzisiaj bez mojego komentarza. Przynajmniej to będzie kolejny odcinek, już jest czwarty w tym dniu. Nie wiem, jak to powrzucam. Może jeden czy dwa dzisiaj wrzucę, najwyżej resztę wrzucę jutro. Może jeszcze coś dogram i resztę porzucam w piąteczek. Zobaczymy, jak to będzie. Ale na ten moment nagrywam kolejny odcinek. Myślałem, że Galatasaray ma swój stadion, to najwyżej skomentują go komentatorzy. No, mieli być komentatorzy zwykle przy stadionie. W tych nazwach jakby prawdziwych stadionowych, ale widać niekoniecznie w tym przypadku będzie. Prawda, myślałem, że Galatasaray ma swój stadion w grze, ale widać na tyle jest mało tych tureckich stadionów. Chyba że to nie jest turecki, nie wiem, to raczej jest turecki zespół. Kąpie, spokojnie. Zaraz się nam, no żebyś, no żebyś żył, bo działasz na wielkich obrotach. Naprawdę on huczy, a huczy. Cyk. Szybko zaczynamy ten meczyk. No i to będzie już kolejny odcinek z tej serii. Ja dziękuję. trzydziesty ósmy chyba? Kurczę, sporo tego. Czekam. W tym jeden z moim komentarzem. Nieźle, co? Akurat tak się złożyło. Ten też powinien być z moim komentarzem, ale no. Myślałem, że... A, skomentuję najwyżej uście. Szkolny domowy. Ci mają dwadzieścia dziewięć punktów, a my mamy cztery. Tabe, e, pf, tabela to później. Mamy oczywiście ustawioną taktykę, zobaczymy, jak będziemy grać defensywnie i takie mocno ofensywna gra, jeżeli chodzi o <laughs> styl gry w ataku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy dwóch defensywnych. Ten Salamon, no zobaczymy. To jest Dager, to jest Dagerstall. No, kto jest szybszy? Ten ma lepszą obronę, a ten co zszedł? Ten wydaje się lepszy, to najwyżej ten pójdzie na obronę. A Szatka? Ten ma dobre tempo, Czerwiński. Chyba że ten jest lepszy. Nie, Pereira jest lepszy. Ten to jest lepszy z lewych obrońców. Jest to w ogóle jakiś lewy obrońca? O, bieda, ale bieda z tymi obrońcami. Jest tak naprawdę jeden obrońca.
Czy ten ma tą samą rolę i wytyczne? Tak. Zachowawczy przechwyt. Wow, nieźle. Tu jest ok. Dobra, spoko. Wszyscy mają doskok. Aha, to jest wolna pozycja. To może tu weźmy z, zbiegać na skrzydło. Spróbujmy. Tu jest ok. To są przechwyty. Nie będą zachowawcze. Z przodu. Tu. Krycie środka. Wspieraj atak. Agresywne, dobra. Ty też wspieraj atak. Z przodu. Niech będzie rozbiegane skrzydło. No i dobra, tak się oto nasza formacja prezentuje. A więc czas przejść do meczu. Zobaczymy, jak się spiszemy na wyjeździe. Czy wreszcie będziemy, czy wreszcie strzelimy gola, czy może jednak nie. Jak tu zmienimy trzy punkty, to będziemy mieć pięć, sześć, o nie, nawet Bagan nie przegonimy. sześćdziesiąt trzy stracone, nie, stracone siedemdziesiąt osiem, ojej. Ale jesteśmy słabi. Potem gramy u siebie z Interem. Kolejny mecz to już raczej skomentujemy, znaczy ja skomentuję go. Później będzie hmm, Al Nassr. To chyba raczej domyślnie komentarze niech skomentuję, bo wydawało mi się, że Al Nassr gra ma swój stadion. Club Brugge? A tego to nie wiem, musiał sprawdzić. Potem gramy... Club Brugge ma swój stadion? Szybko to sprawdźmy. I za chwilę przejdziemy do Superligi, bo to jest tak naprawdę odcinek o Superlidze, ale my szybko zobaczymy sobie stadion. Szybkiej gry, szybki mecz i jeszcze ma Club Brugge swój stadion. Pewnie, zgaduję, że nie. Co jest? Aha. To jest tak, jakbym grał od nowa. No, taki mały samouczek zobaczycie. Ale chcę zobaczyć, czy stadion Club Brugge ma swój stadion. Jak nie ma, to trudno. Bierzemy mężczyzn. No nie, nie ma piątej ligi angielskiej. A Club Brugge to jest... Co to za... Która, co to za zespół jest? Która to liga? Club Brugge, Club Brugge? Belgia. Jest Belgia. Jest Club Brugge. A niech będzie z Anderlechtem.
Dobra, więc tak się nie prezentują stroje, oczywiście tylko na chwilę. Nie, nie ma swego stadionu Club Brugge. O, zapisał się mecz Hartlepoolu. Czy zapisały się jednak moje wyniki? O, to bardzo ciekawe. Nie ma Club Brugge swojego stadionu. Dobra. No to możemy przejść do turniejów, albo raczej turnieje. Wczytaj własny turniej. I oczywiście bierzemy Superligę. <laughs> Lecimy. Wczytać ten turniej. I sobie zagramy tym razem na wyjeździe. Taktyka powinna być ok. Mam nadzieję, chciałbym to wreszcie wygrać. Najwyżej jak będzie źle, to najwyżej ruszymy do ataku. Wytyczne ok. Tu widzę ok. No i zobaczymy, jak się spiszemy w meczu. A, jeszcze komentarz. Trzeba włączyć, chyba że jest włączony dźwięk. Jest włączony komentarz. No, zobaczymy, co będzie w tym meczu. To jest pierwszy, niech skomentują na wyjeździe komentatorzy. Komentatorzy, ale dziwna formacja. Ciekawe, jak to w sumie skomentują. Chętnie bym to usłyszał. Słyszałem się po pierwszej, po pierwszej połowie.
Mauro Icardi dziś w centrum uwagi. Imponujące cztery trafienia w ostatnich trzech meczach. Transmisja już za chwilę. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Galatasaray zmierzy się z poznańskim Lechem.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Mamy skład Galatasaray na to spotkanie, zatem spójrzmy. Zagrają dzisiaj formacją jeden cztery cztery dwa, ale jeden z napastników będzie lekko cofnięty.
Tak, ciekawy wybór, ale dość popularny, gdy ma się dwóch dobrych napastników o różnym profilu. Najważniejsze, żeby się wzajemnie uzupełniali i żeby jeden drugiemu robił przestrzeń do gry, albo groźnymi rajdami, albo rozpychając obrońców i przykuwając ich uwagę.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
I ruszyła pierwsza połowa. Out po tym wejściu obrońcy. Radosław Murawski. Jean Amaral. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Mamy informację o zmianie rezultatu w spotkaniu The Citizens. Halo Studio.
Mamy pierwszą bramkę dla Manchesteru City. Gola strzelił Phil Foden. Pokonał bramkarza strzałem z woleja. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami sześć minut tego meczu.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Teraz może być groźnie. Przyjezdny zespół fatalnie spisuje się w tym sezonie pod przeciwną bramką. Jak na razie mają najgorszy bilans w lidze.
Goście w tym sezonie są zupełnie nieszkodliwi. Strzelają najmniej goli w lidze. Pytanie, na ile pozwolą gospodarzom, bo kanonady z ich strony się nie spodziewam.
Lucas Torreira. Icardi otrzymuje teraz podanie. I Rashica. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Realizator zaserwował nam powtórkę, na której widać dobrą reakcję na ten strzał, ale piłka tylko ociera się o rękawicę. Tak blisko, a tak daleko.
Prowadzą zatem jeden do zera. Artur Sobiech. Podanie do Artura Sobiecha. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Icardi. Mertens. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. To może być gol! Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. Jean Amaral. Sobiech. I doskonała okazja! Tak, świetnie teraz bramkarz. Daleka piłka z rogu. A teraz? Teraz bramkarz może mówić o szczęściu.
Że też to nie wpadło. Gdyby choć trochę zawiało, piłka wpadłaby do bramki po tej główce.
Ross. Coraz mniej szans przed drużyną przyjezdną, żeby nie zaczynać drugiej połowy na musiku. Muszą coś poprawić w swojej grze.
To tylko jedna bramka straty, ale umówmy się, po nich spodziewamy się nieco więcej. Brakuje trochę dokładności, celnego podania bez przyjęcia, ale jeśli poukładają fundamenty, to w drugiej połowie będą wyglądać zupełnie inaczej.
W meczu Interu mamy zmianę wyniku.
To kolejne trafienie dla Interu.
Nadal coś z tego może być. Wspaniałe wejście. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
No, gramy dużo lepiej w obronie, czego się nawet nie spodziewałem. W ataku to nawet całkiem nieźle. Zobaczymy, co będzie dalej. Spróbuję tego nie zmieniać, może wreszcie coś strzelimy.
No i gra ruszyła.
Mam jeszcze inne wyniki. Al Nassr przegrywa, o proszę, Inter wygrywa, no ale to jest chyba oczywiste. Słyszymy się po drugiej połowie.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Icardi otrzymuje teraz podanie. Tak, teraz, teraz albo nigdy. Icardi! Icardi! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Adresatem podania Lucas Torreira. Sędzia nie miała wątpliwości, dyktując teraz rzut karny. Jest źle, ale może być znacznie gorzej. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Szansa na powiększenie prowadzenia. Nie ma gola! Bramkarz wygrał tę wojnę nerwów. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Czy uderzy celnie? Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
Pech strzelca teraz, tak niewiele brakowało, żeby zwiększyć przewagę do dwóch bramek. Gdyby to poszło tylko trochę bardziej do środka, właśnie by się cieszył.
Piłka przejęta, zrobiło się niebezpiecznie. Tak, tego nie dało się zepsuć. Trafia do pustej bramki.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka, to nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Na razie dwa zero.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę.
Zawodnicy Galatasaray mogą się dziś pochwalić dużo większym posiadaniem piłki, bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to
To musi wpaść! Tak, bramka! To była kara za zbyt dalekie wyjście. Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować swojego stanowiska pracy. No po prostu.
warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Po tym golu już trzy zero. Piłkarze Lecha zaczną wrzutem z autu. Dobra intuicja, jest przejęcie. Mija teraz bez kłopotu. I teraz centra w szesnastkę. Ale zagrożenie wciąż jest duże. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie.
Seyircilerimizin dikkatine. Güvenlik
Teraz może być groźnie.
stadyumdan uzaklaştırılacaktır.
Niemiłosiernie teraz spudłował. To nie było nawet blisko bramki. A tak się dobrze zapowiadała ta kontra.
Doskonale ją rozegrali. Obrońcy ledwo się obejrzeli, ale bez dobrego wykończenia to wszystko było na nic.
Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Proszę Państwa, mamy bramkę w spotkaniu Boca Juniors.
To trzecia bramka dla Boca Juniors. Prowadzą teraz trzy do zera. Minęła osiemdziesiąta pierwsza minuta.
Dziękuję bardzo za meldunek. Znakomite, długie podanie. Podanie teraz do Mertensa. Słabe to dośrodkowanie. Piłkę zatrzymał już pierwszy obrońca. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Do Amarala. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Koniec! Kibice Lecha Poznań nie będą zadowoleni z postawy drużyny w dzisiejszym meczu, a tym bardziej z wyniku. Ich drużyna przegrywa.
Ta drużyna ma naprawdę poważny kłopot. Strzelanie bramek w dalszym ciągu sprawia im dużą trudność. Są pod tym względem na szarym końcu ligi. Dziś doznają wyraźnej porażki. Co tu mówić? Mają nad czym pracować.
A tak było dobrze. Kurcz, przegrywaliśmy jeden zero, ale bramy nie strzeliliśmy. Ale pech. O, gramy z Interem u siebie. No nic, przegraliśmy aż trzy do zera. Trzeba będzie coś trochę z tym zrobić, bo ta defensywna gra trochę się tutaj średnio spisała, albo trzeba będzie spróbować szybciej, mocniej ruszyć do ataku, bo inaczej będzie tu krucho z tymi atakami. No dobra, spróbujmy jeszcze coś pokombinować. Się jeszcze cofnięć? Nie. Jest zrównoważone, no. Na razie grajmy na cofniętym, bo może... Bo my tu musimy się bronić, a tu my z każdym tracimy bramki. Znowu nie strzeliliśmy gola. Ale pech. Naprawdę, kolejny porażka. Kolejny przegrany mecz. No i dobrze bronił nawet nasz bramkarz. Jest lepszy. A przynajmniej dzięki temu ustawieniu. ustawieniu. Gdyby mniej nim tak ruszać, byłoby nawet dużo lepiej. Ech, to było na, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Szkoda, po raz kolejny przegraliśmy. Lech kontra Inter. Ojej, oni mają trzydzieści trzy. I ja dziękuję. No. A nie, chciałem tabelę sprawdzić. Gdzie ta tabelka? Jest tabela. No, mamy jeszcze szansę na pokonanie ewentualnie tego Bagana, Bazela może. Ja dziękuję, już prawie dwadzieścia spotkań rozegranych, a my tu dalej nic. O! Al Nassr już nie jest liderem, ale niewielka jest strata. Bo jednak przegra kolejny mecz, to może mieć problem. Gra z Malmą powinien być łatwy mecz. Al Nassr gra z kim?
A, ci też będą mieć nawet jeszcze łatwiej. No, zobaczymy, kto będzie. Ciekawe, czy uda nam się Inter pokonać. Takie to będzie ciekawy mecz. No, trzeba będzie ruszyć z atakiem, trzeba będzie zmienić taktykę. A już na pewno sobie gry w obronie dać nieustanny pressing i dać szerokość i głęb-, ale już na pewno głębokość na większą. Żebyśmy wreszcie coś zaczęli grać. Żebyśmy wreszcie strzelali gole. A nie, że mamy tutaj takie coś. Mamy skrzydłowych jako pomocników. Tu mamy teoretycznie dwóch napastników. Mamy jednego jakiegoś napastnika. Tego S P możemy zmienić, chociaż ten napastnik, no nie wiem. Na razie jest dobrze. No zobaczymy. Jeszcze pokombinujmy z dwa mecze, jak będziemy dalej tak słabo przegrywać, to chyba zmienić trzeba będzie taktykę na coś innego, może bardziej defensywnego, zobaczymy. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz łapki w górę. Napisać komentarz, jak wam się ten film spodobał. Kolejna porażka. Współczuję Lechowi. No nic, niestety po raz kolejny Lech Poznań przegrał. Szkoda. Ale mam nadzieję, że kiedyś wygra ten mecz. Że nie będzie remisu, tylko że wreszcie będzie zwycięstwo. No, mamy dwadzieścia cztery godziny rozegrane dokładnie, nieźle, co? Cały dzień poświęciliśmy już na nagrywanie odcinków z FIFA. Nieźle, co? Fajnie, że się naprawiła gra i wszystko wróciło pewnie do normy. Nawet statystyki przynajmniej tam widziałem z tym moim artpoolem. Ciekawe. Dobra, to było na tyle. Nie wiem, czy jeszcze nagram kolejny odcinek. Jak nie, to życzę wam miłego dnia. Jak się usłyszymy jeszcze, to byłoby fajnie. Ten, więc, więc stadion niestety nie ma swojego Galatasaray, a szkoda, bo myślałem, że ma. No nic. Przetestowaliśmy komentarz Lecha, znaczy właśnie komentatorów na wyjeździe, no i komentują podobnie. On się ostatnio zmieniło o tym, że ma coraz więcej Lech porażek. Będzie już dwudziesta kolejka, wow, nieźle. Coraz mniej meczy do końca. Będzie trzeba w przyszłości rozegrać jakiś inny turniej, może zacząć karierę menadżera. Byłoby super. No nic, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz łapki w górę, napisać komentarz, jak wam się ten film spodobał. Kurczę, było tak dobrze. jeden do zera niestety przegrywaliśmy, a mogło być zero zero. Mogliśmy nawet strzelić bramkę, gdybyśmy byli ciut lepsi, ale nie. Niestety, szkoda było, to było nawet nieźle. Bramkarz coś nawet bronił. Ogólnie to dobrze bronił. Gdybyśmy, gdybym ja mniej nim ruszał, przemieszczał się. No nic. Szkoda. To było na tyle. Życzę miłego dnia. Także siemanko, cześć i pa pa.